I trzecia runda naszego turnieju. Zmieniona mapa, mieliście kilka sekund na to, żeby zdecydować się. Szybka decyzja, szybkie podejmowanie decyzji i co? I mamy 4 Bo i 4 Shelly. Tak, tutaj, moi drodzy, wybraliście. Aż byłem ciekaw, jak zareagujecie na tą mapę. Wiem, że nie każdemu ona podchodzi. Ale zobaczmy, co się będzie działo. Mamy jeszcze Bo, tak, tutaj mówię Bo, <laughs> Bula, Shelly, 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 cóż tu dużo mówić, same Shelly i będą same Bo. Dzieje się tutaj, wiem, że ta mapa jest specyficzna, po rogach jest zawsze dużo skrzynek porozstawianych, więc nawet jak gracie solóweczki, duety, warto gdzieś w któryś róg iść, czasami można nawet 4 skrzyneczki ładnie trafić i to zupełnie za darmo. Wiem, korzystam, udaje się nieraz, nieraz się nie udaje. Wiecie, jak jest. A co my tutaj mamy? <laughs> Mamy bo już co najmniej dwóch bo, którzy krążą w środku. Mamy Shelly z boku, widzę dwóch albo i trzech bo, którzy krążą. Bo i jego szeroki zasięg, pole widzenia jest po prostu świetną sprawą na tą mapkę. A na zewnątrz co? A na zewnątrz Shelly i Bull. Bull i Shelly, tak. No. 8 zadymiarzy ciągle mamy. Ciągle dużo w ruchu, dużo się dzieje. Tak nie można tutaj na chwilę przystanąć. Bo szukają się. Gdzieś cały czas te pułapki, gdzieś ktoś wpada, tylko szukają się. Tak, Shelly niech wchodzą, żadna szelka jeszcze nie chce wejść tak do końca, bo są obserwowane cały czas przez Bo. Więc dużo Bo, wiecie co wybierać, wiecie czym grać, ale coś tu się zaczyna kotłować. Tak, Shelly, Bo, jeden Bo, jeden Bo tak jednak już zginął. Jest was 6. Mamy dwóch Bo, 3 Shelly i Bula. Bull tutaj też może rozdać karty jakieś. Już jest bardzo wyrównany pojedynek. 4, nie ma takiego zdecydowanego faworyta tutaj na razie. Jedna Shelly zginęła. Kolejna Shelly już też jest wyganiana przez trujące chmury. Ja na nią się rzucili. Tu jest piątka, niesamowite. Co się teraz dzieje? Shelly zapędza, bo wyciąga tutaj. Tak, zostaje Shelly, Bull i Shelly. Shelly ginie jednak i jest pojedynek Bull kontra Shelly. Bull, Shelly, Bull, Shelly, wymiana. Bull, Shelly, Bull, Shelly, Bull, Shelly, Bull, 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 jednak Bull, Bull. Brawo.